Dziś kilka słów na temat daru pobożności. Zazwyczaj pierwsze skojarzenie ze słowem pobożność przywołuje obraz kogoś, kto wiele czasu spędza na modlitwie. Tymczasem dar pobożności ma o wiele szersze znaczenie. Jak sama nazwa wskazuje, jest to dar uzdalniający nas do życia po Bożemu. Chrzest Święty uczynił nas dziećmi Boga, nie króla czy prezydenta jednego państwa, ale dziećmi Króla Wszechświata. Tętni w nas więc życie królewskie, Boże życie, a to zobowiązuje nas do szlachetnego życia po Bożemu. Często w różnych sytuacjach życia czerpiemy wzór z naszych rodziców. Dar Chrztu Świętego zobowiązuje nas do tego, aby w sytuacjach wymagających podjęcia przez nas decyzji zadawać sobie pytanie, jak powinniśmy postąpić, biorąc pod uwagę nasze Boże pochodzenie. To pytanie może również brzmieć, jak postąpiłaby w tej sytuacji Maryja, której życie było w pełni pobożne. W pełni, ponieważ z ciałem, duszą, rozumem, wolą i sercem oddane wiecznemu Ojcu. Maryja trwała w stałym dialogu z Bogiem. Ona słuchała, pytała i z głęboką wiarą i miłością odpowiadała na Jego życzenia. Prośmy więc wraz z Maryją dziś i każdego dnia. Duchu Święty, przyjdź z pełnią Twoich darów. Przemień nas w nowych ludzi, by przez to nasze serce stało się odbiciem nieba i byś Ty wraz z Ojcem i Synem na nowo i jeszcze głębiej mógł w nim zamieszkać. Kształtuj nasze serce w przymierzu miłości z naszą Matką i Królową na kwitnący ogród Maryi. Kształtuj naszą duszę jak miękki wosk, aby chętnie i radośnie przyjmowała życzenia Ojca oraz z miłością i żarliwie je podejmowała. Podaruj nam głębię i stałość miłości, która szeroko otwiera serce dla Boga i dla tego, co Boże, oraz wypełnia je skupieniem. Pozwól nam jednocześnie, jako skromnym i prostym dzieciom, przekazywać dalej tę Bożą miłość ludziom, których spotykamy. Ogarnij nas całych i w przymierzu z Maryją kształtuj z nas dzieci Ojca. Amen.